Dumając, dumając, wymyśliliśmy działanie naprzeciw tej komercji. Pojawił się pomysł zorganizowania tego festiwalu. Przejrzeliśmy światowe festiwale i okazuje się, że w takiej pełnej formie nikt nie zrobił festiwalu filmowego dotyczącego ludzi niepełnosprawnych. I stąd pomysł, że będzie nurt filmów fabularnych, nurt filmów dokumentalnych jako konkursowe filmy. No i oczywiście obudujemy to klasyką filmową i obudujemy to dziedzinami sztuki, które również uprawiają niepełnosprawni. W nazwie jest Ty i ja. To jest po prostu pomysł sprawny i niesprawny, że po prostu za ręce ten symbol nasz festiwalu o tym mówi, że dwoje takich ludzi powinno się trzymać za ręce i iść przez świat.
Festiwal organizuję z różnych względów. Przede wszystkim z bardzo osobistych. Po drugie, dlatego, żeby zaprzeczyć wszechobecnemu spojrzeniu na niepełnosprawność. Dlatego, żeby spotkać fantastycznych ludzi, których sztuka jest wyjątkowa. Dlatego, żeby poruszyć środowiska twórców, a w szczególności twórców filmowych, aby zechcieli zabrać głos. Dlatego, aby uwrażliwić młode pokolenie poprzez spotkania w szkołach i od po prostu Poznać ich, oby zawiązywały się jak najwcześniej przyjaźnie, oby jak najszybciej młody człowiek mógł poznać problem i fizyczność osoby niepełnosprawnej. Myślę sobie, że festiwal jest potrzebny zarówno osobom niepełnosprawnym, jak i nam, osobom sprawnym.